Elo, elo, z tej strony Jędras Elo. Dzisiejszy vlogmasik jest taki na szybko, bo mam ostatnio mało czasu, a chcę, żeby filmy były regularnie i tak już dosyć regularnie nagrałem ponad tydzień. Jeszcze, co to było? Jeszcze tak chyba licząc trzynaście dni i koniec tego challenge'u. Jak dla mnie to fajnie, że to się już tak powoli kończy, bo codzienne nagrywanie jest spoko, ale co za dużo to niezdrowo. Więc co mi się tak odbija?
Kurczę.
No więc myślę, że taki vlogmas na szybko wam się spodoba. I teraz będę sprzątał swój pokój, tak pomyślałem. No więc lecimy sprzątać pokoik. Mordeczki, teraz będę sprzątał swój pokój. Patrzcie, jaki bałagan zostawiłem na tym łóżku, moje słuchawki i inne rzeczy, więc trzeba to posprzątać. Teraz pójdę po jakiś worek. Patrzcie, jaki fajny worek znalazłem i no i tym będę wyrzucał śmieci z mojego pokoju. No, taki może być, tak myślę. Myślę, że się to wszystko zmieści. No więc idziemy do mojego pokoju. Mordy, teraz będę sprzątał, więc teraz taki timelapse po prostu. No, będzie to w przyspieszonym tempie i tak mnie pewnie jest.
Nie słychać, zgaduję. Teraz dajemy do worka,
O, no. Do worka dajemy. Teraz
żeby to się włożyło i no. No więc szybko to minie, tak myślę. Myślę, że te...
ten film jest ciekawy. Sprzątam swój pokój. No.
No to sprzątamy. Już prawie połowa. No, więc będzie git zaraz. Jeszcze coś. No i posprzątane. Tak o.
Mordeczki, to ja będę kończył tego krótkiego vloga, ale ważne, że coś nagrałem dzisiaj, no. Więc dzisiaj nie będę otwierał czekoladki, bo mi się...
Nie chcę, będę szczery.
No, no to się widzimy jutro na jedenastym vlogu na tym kanale. Myślę, że taki film ze sprzątania po pokoju wam się podobał. Oczywiście łapeczka, subiczek i komentarzyk, jak oczywiście komentarze będą włączone. No to elo i widzimy się jutro.